Cześć, dzień dobry. Co karty chcą nam dzisiaj przekazać? Wybierz jedną z dwóch kart. Tę kartę, którą wybierzesz, będzie to wiadomość dla Ciebie. Pierwsza czy druga karta? Ja wybieram drugą, a Ty napisz tam na dole, bardzo proszę, w komentarzu. Mam nadzieję, że już wyboru dokonaliście, a zatem karta numer 1, karta Asa Monet. Karta, która mówi o tym, żeby dzisiaj inwestować czas w praktyczne działania. Jeżeli szukasz pracy, to jest ten moment, w którym aplikacje wszelkiego rodzaju mogą dać wynik finalny, pozytywny. Idziesz na rozmowę, bądź konkretny, rzeczowy, to Ci da właśnie te możliwości. Jestem osobą pracującą. W relacjach warto inwestować czas, energię w właśnie te znajomości, na których Wam mocno zależy. Dowitaminizujcie również też organizm. Karta numer 2, karta szóstki buław, karta, która mówi o tym, że tutaj trzeba zadbać o systematyczność. Dostaniesz dobrą wiadomość, świetnie, możesz mieć mały sukces, natomiast żeby on trwał, to trzeba go pielęgnować. To jest tak jak cały rok sportowiec pracuje na to, żeby zdobyć ten puchar, medal. Natomiast on ten puchar już ma, ten medal ma, ale żeby zdobyć kolejne, musi ciężko pracować. Zatem jesteś na dobrej drodze, jest przed Tobą możliwość zdobycia tego, na czym Ci zależy, natomiast pamiętaj, aby to pielęgnować. Możliwe też dobre wiadomości, ktoś się do Ciebie odezwie, jakieś sygnały, znaki dymne również mogą być. W historiach zawodowych małe sukcesy, natomiast one też, żeby mogły rosnąć, to rób to, co robisz dalej. Życzę Wam dobrego dnia.